Synteza DNA, RNA i białek. W większości organizmów materiał genetyczny jest przechowywany w postaci DNA. U ludzi jądro każdej komórki zawiera 3 iloczyn kartezjański 10 do 9 par zasad DNA rozmieszczone na 23 parach chromosomów, a każda komórka ma dwie kopie materiału genetycznego. Jest to znane pod wspólną nazwą ludzkiego genomu. Genom ludzki zawiera około 30 tysięcy genów, z których każdy koduje jedno białko. Duże odcinki DNA w ludzkim genomie podlegają transkrypcji, ale nie kodują białek. Regiony te nazywane są intronami i stanowią około 95% genomu. Sekwencja nukleotydów ludzkiego genomu jest obecnie znana z rozsądnym stopniem dokładności, ale nie rozumiemy jeszcze, dlaczego tak wiele z niej jest niekodujące. Część tego niekodującego DNA kontroluje ekspresję genów, ale cel wielu z nich nie jest jeszcze poznany. To fascynujący temat, który z pewnością będzie się szybko rozwijał w ciągu najbliższych kilku lat.